Witam Was na moim kanale i dzisiaj wyjątkowo filmik poradnikowy. Postanowiłam, że spróbuję zrobić coś nowego i dzisiejszy film będzie dotyczył tego, jak kończyć książki, które niekoniecznie przypadły nam do gustu, a musimy je ukończyć. No i to może być wiele różnych przypadków. Możemy tu mówić o lekturach, możemy na przykład, musimy zrobić recenzję książki, która jakoś nam niekoniecznie szybko się czyta, czy po prostu jesteście tacy jak ja, jak już zaczniecie książkę, to po prostu musicie ją skończyć. No ja niestety nie potrafię porzucać książek, ale załóżmy, że jest jakikolwiek powód, dla którego musicie dany tytuł skończyć, a niestety nie czyta Wam się go łatwo. I ja przychodzę do Was z paroma poradami. I zacznę od samej jakby techniki czytania. Ja żadnych technik szybkiego czytania nie znam, ale jak już tak, powiedzmy, jestem troszkę <laughs> bardziej rozkręcona z daną książką, to po prostu jakby czytam danymi fragmentami, że po prostu jakby też spoglądam na dany fragment. Jakoś widzę mniej więcej treść lub po prostu przelatuję szybko zdania, nie skupiając się na pojedynczych słowach i nawet właśnie jeśli nie potraficie zerkać na konkretne fragmenty, wyciągać informacji, to po prostu jakby nie skupiajcie się nad każdym słowem, nad każdym zdaniem, bo nie w każdym zdaniu znajdują się kluczowe jakoś fabularnie informacje, a z reguły to, co jest ważne, to i tak się prawdopodobnie pojawi. I tak, kolejna porada. Róbcie sobie przerwy. Na przykład przeczytacie choćby, nie wiem, choćby kilka stron, choćby dwie, trzy strony i, nie wiem, przejdźcie się, <laughs> zróbcie sobie herbatę, czy zastosujcie właśnie, powiedzmy, taką formę nagrody. Ja tak na przykład robiłam, że jak przeczytam właśnie te parę stron, to mogę sobie obejrzeć, nie wiem, jakiś krótki filmik na YouTubie. I to jakoś według mnie będzie sprawiało, że jakby te czytanie będzie płynne, a nie będziecie po prostu, powiedzmy tak, zmęczeni, czy nie będziecie odczuwać tej monotonii przy czytaniu, a mimo to wyznaczy to Wam jakiś konkretny rytm, no i będziecie szli do przodu. Kolejna rzecz to regularność i właśnie tutaj najważniejsza porada: lepiej czytać w mniejszej ilości, a czytać regularnie. Czyli na przykład też nie zakładajcie sobie, że przeczytacie jakąś dużą ilość stron Gdzie gdzieś czujecie z tyłu głowy, że i tak przy tym polegniecie, lepiej założyć sobie, że przeczytam choćby, nie wiem, 10 stron na przykład dziennie, ale żeby je dziennie po prostu czytać i wtedy będziecie szli jakoś właśnie do przodu. A nie, że na przykład ja miałam takie postanowienie noworoczne, no, że każdego dnia będę czytać te 50 stron. Oczywiście tego nie <laughs> zrobiłam i się cieszę, że codziennie czytam cokolwiek i to jest właśnie lepsze, bo lepiej czytać mniej, ale czytać. Kolejna rzecz, to możecie sobie na każdym rozdziale dawać karteczki samoprzylepne i będziecie dzięki temu widzieć optycznie, gdzie jesteście, ile Wam zostało do kolejnego rozdziału, ile w ogóle ma dany rozdział i myślę, że to z punktu psychologicznego będzie lepsze, bo będziecie widzieli po prostu konkretny postęp w książce, a nie, że Wam zostało jeszcze, załóżmy, masa stron. Ja jeszcze tego nie próbowała, a myślę, że nie jest to zły pomysł i na pewno tego spróbuję. No i to był bardzo, bardzo szybki film, no ale to były takie konkretne rzeczy. Mam nadzieję, że jakieś porady Wam z tego pomogą, że jakoś Was zainspirowałam. No i tak jak mówię, ja po prostu mam w sobie takie coś, że chcę <laughs> kończyć książki, bo też często okazuje się, że książka na przykład rozkręca się od połowy albo choćby zakończenie było fajne, no i jeśli macie podobne podejście jak ja, czy po prostu z jakiegoś powodu musicie skończyć daną książkę, to mam nadzieję, że te porady Wam pomogą i mimo wszystko umilą Wam czas lektury. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam Was do następnego filmu.